Różnica między 0 a 1. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę powstrzymuje cię przed przekroczeniem granicy? To nie tylko prawo, to coś głębszego. Różnica między zerem a 1 to przepaść. Palacz, który rzuca nałóg, doskonale to rozumie. Każdy dzień bez papierosa to zwycięstwo, ale pokusa tylko jednego zawsze czai się w cieniu. Uleganie pokusie resetuje wszystko. Znowu jesteś palaczem, a siła woli spada do zera. Ta sama zasada dotyczy wszystkiego w życiu. Co powstrzymuje cię przed zrobieniem czegoś, co wiesz, że jest złe? Czy kiedykolwiek fantazjowałeś o popełnieniu zbrodni? Wszyscy mamy takie myśli. To siła woli i moralność powstrzymują nas przed przekształceniem ich w rzeczywistość. Pamiętaj, że różnica między myślą a czynem jest ogromna na początku, ale maleje z każdym krokiem w stronę ciemności.